Mieliśmy okazję spotkać się w Gmachu Opery Krakowskiej z okazji dziesięciolecia funkcjonowania Małopolskiego Partnerstwa na rzecz Osób Młodych. To wspaniała inicjatywa, która gromadzi różnego rodzaju instytucje, organizacje społeczne działające na rzecz osób młodych, które funkcjonują na rynku pracy. Zadaniem partnerstwa jest wypracowanie nowych projektów oraz pomysłów na rzecz wspierania osób młodych w trudnym okresie wchodzenia na rynek pracy. Bardzo dziękuję za udział w naszym spotkaniu oraz zapraszam partnerów do dalszego udziału w naszych pracach na kolejne następne dziesięć lat.